Dobre, nie? To teraz do roboty.
Dobre, Jackie. Okej. Patrzcie, wróciliśmy sobie po prostu do akcji tak naprawdę i <laughs> możemy zwyczajnie
Długo jeszcze?
No, to do roboty.
kontynuować. Zapomniałem już, że siedzimy w tym aucie z Jackiem. Podążaj za Jackiem.
Vamos, do windy.
Zdobyto trofeum Głupiec. Muszę się koniecznie dowiedzieć, jak się zmienia bronie. Bo myślę, że mi się to przyda zaraz. Wsiądź do windy. Coś tu się wciska? O! Wciska się. Co ma wciskać? Co? Porozmawiaj z T-Bag. Patrzcie, telefon mi dzwoni.
Klientka nazywa się Sandra Dorset. Jej biomonitor zniknął z radaru parę godzin temu. Chyba ją porwali. Możliwe, że już nie żyje. Nie wiadomo, czy zdążyliście.
Czy zdążyliśmy, Bug? Nawet tylko na słuchawce jesteś częścią tej drużyny.
Drużyny. Urocze.
Okej. Um.
Może postaraj się być chociaż miła.
Jak chcieliście kogoś miłego, to trzeba było zadzwonić na telefon zaufania.
Wyciągnięcie broni, trójkąt. Nie wiem, czy już mam wyciągać. Apartamenty, dobra. Chyba wyjmę.
Lokal dwanaście trzydzieści siedem.
Szybki atak wręcz.
Dziewczyna powinna być w środku, ale nie mam odczytu z jej biomonitora.
A, okej.
To ty?
Nie wiadomo, czy jeszcze żyje. Mam nadzieję, że nie jest za późno.
Spróbuj zhakować drzwi.
Macie mało czasu.
Możesz się
Obejść sama?
A widzicie, czyli tutaj otwórz. I tak nam się hakowanie przyda, pomimo tego, że jestem cienki w te klocki.
Dyskretnie.
Czyli szkolenie jak najbardziej się przydało. Strefa zagrożenia.
Wi, to ona? Spóźniliśmy się?
O, o.
Sandra Dorset jest objęta immunitetem korporacyjnym drugiego stopnia. To najwyższa półka. Ta tutaj ma czarnorynkowe podróbki Zeta Techu. Taniej załatwiane na lewo. To nie ona. Szukamy dalej.
Okej. Okay. Widzę, że tutaj już się powoli zaczynają elementy eksploracji. Powoli zaczynamy już znajdywać jakieś przedmioty leżące na półkach i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że warto będzie się, o zobaczcie, rozglądać, ponieważ możemy sporo rzeczy poznajdywać, podnosić, na niektórych prawdopodobnie zarobić, niektóre prawdopodobnie się też przydadzą, zobaczcie. Jakieś walizeczki, jakieś takie rzeczy. Widzę, że nie, nie poszli tutaj aż tak daleko, żeby mm, pyrać szafki jakieś kuchenne i tak dalej. Ale kto wie, może później. Tutaj coś leży. Farba w sprayu, no super. Przejdź do kolejnego pomieszczenia. Pytanie, czy ja muszę je zhakować? Nie.
Przed nami, uważaj. Załatw go po cichu.
No widzicie? Załatw go po cichu.
Nie nerwowo, bo nas zobaczą.
No tutaj już po prostu zabijamy i ukryjemy ciało. Zobaczcie.
Niezła robota. Sam bym tego lepiej nie zrobił.
Zobaczcie, jak nam się przydał ten samouczek. Ja teraz wiem, co on do mnie mówi. W momencie, kiedy chce, żebym zrobił coś po cichu i tak dalej.
Teraz ostrożnie.
Kiedy chce, żebym coś zhakował. Teraz przynajmniej już rozumiem, o co chodzi. Bardzo fajnie.
Uważajcie! Nadchodzi kolejna dostawa ciał, zbliżają się.
Pieprzeni kosiarze. I uważaj, idą. Poczekaj na okazję i zdejmuj ich jednego po drugim.
Poczekaj w ukryciu, opcjonalne. Czekajcie.
Chowaj się.
Jesteś w gównie po uszy.
Celuj w głowę, dasz radę!
Gdzie celuj w głowę? No chyba żartujesz.
Zanim pójdziecie dalej, wyczyśćcie teren z kosiarzy. Nie chcecie dostać kul w plecy albo wyprowadzać stąd dziewczyny pod ostrzałem.
To będzie jednak dłuższa impreza.
Racja.
Cabrones!
O matko. Jak się przy... O Jezu.
Uwaga, mają granaty! Ej, wy! Głowa nisko!
Ładuj!
Ty kurwo, zaraz trafię drugi raz!
Dobra, z bioderka będziemy strzelać.
Nie ma miękkiej grywi!
Nie, z bioderka jest do bani.
Dalej, cabrones! Dalej! Zaczyna nam brakować opcji.
Naruszenie protokołu. Co to jest?
Pokój jest połączony z balkonem.
Reflektor?
Okno po twojej lewej. Daj mi sekundę na odblokowanie go.
O, w życiu nie chce mi się.
Bak, masz plany budynku? Widzisz tam coś? Strzela! I ostrzelaj go z balkonu. Jak odwrócisz jego uwagę, wejdę do środka.
Otwieram też drzwi do jego pokoju. Uważajcie na siebie.
Pierdolcie się!
Ten jak wjechał w niego w ogóle. <laughs> Ekstra.
Brak ruchu na sensorach.
Co jest?
Hmm, wygląda na to, że jest czysto.
A co z dziewczyną?
Szukajcie. Musi gdzieś tam być.
Okej, powiem wam. Naprawdę walki są niesamowicie dynamiczne. Ja tutaj akurat wybrałem opcję na głośnego, że tak pozwolę sobie to nazwać, ale podejrzewam, że można było to zrobić też po cichutku. Prawdopodobnie pewnie byłoby zgrabniej, może nawet i szybciej, ale może nie do końca tak ciekawie, jak to wyszło. Bardzo jestem zadowolony. Jeszcze muszę się tutaj podszkolić ze strzelania, z pewnością. I jeszcze sobie chcę przeeksplorować co nieco, bo strasznie dużo tutaj rzeczy po prostu zwyczajnie przeleciałem, bo chciałem ich pozabijać. A tutaj mamy i bronię, i amunicję, i dużo innych ciekawych rzeczy. O, tu coś fajnego niebieskiego. To co jest? Fajnie, że podświetla te przedmioty. Bardzo mi to odpowiada. Dzięki temu łatwiej się to wszystko znajduje. To akurat nie. O, ale na przykład zobaczcie, taki karabin. Zawsze spoko przytulić. Tu jeszcze coś leży. Co to jest? Eurodolary. Hajsem nigdy nie, nie pogardzę.
E, powiem tak, na pewno łatwiej by się eksplorowało, rozglądało i sterowało, e, grając na klawiaturze i myszy. Także jeżeli macie peceta, który to uciągnie, to polecam zdecydowanie klawiaturę i mysz. E, natomiast jeżeli chodzi o konsolę, no jeżeli wolicie grać na konsoli, to grajcie, aczkolwiek... O, możemy włączyć radyjko. Aczkolwiek mi na, na tą chwilę sprawia to problemy, żeby się tutaj ogarnąć ze sterowaniem. Szczególnie z celowaniem, więc myślę, że muszę po prostu sobie ustawić czułość kursora, ale to już sobie zrobię poza streamem, żeby nie tracić czasie, czasu na streamie. Także się tutaj zwyczajnie przemęczymy wspólnie. I o, jeszcze tu jest jakieś pomieszczenie. Okej, jakiś balkon. Zobaczcie, na balkonie też jest masa znajdziek. Ja się zastanawiam w takim razie, o, zastanawialiście się, jak będzie w Night City. No to proszę bardzo. Night City jest tak samo płynnie, jak i na pustkowiu. Zobaczcie, tutaj w każdej jednej dziurze, w każdym jednym zakamarku jest jakiś e, drobiazg do podniesienia. A jeszcze tu coś jest. Masa rzeczy. O kurde. Okej, bronie się zmienia trójkątem, jakbyście się zastanawiali. Otrzymaliśmy nowy przedmiot. Tylko nie wiem, jak się wyciąga. A, przytrzymuje się trójkąt, słuchajcie. Przytrzymuje się trójkąt. I wtedy mamy dostęp do naszego kółeczka. Proszę bardzo. Bardzo fajnie. Zobaczmy, co ja tutaj napodnosiłem. O, jest strzelba. Myślę, że się z nią zaprzyjaźnię. Mamy również karabin szturmowy, kilka pistoletów i pod trzecią miejscówką... A nie ma już tej wielkiej broni, gdzie ona się podziała? Najwyraźniej chyba nie mogę jej używać. No dobra. Dołóżmy sobie tutaj strzelbę. Czy ja mogę to zrobić? Przytrzymaj, żeby zamontować. Wyposaż. O, mogę. I teraz w momencie, kiedy przytrzymam trójkąt, proszę bardzo, zmieniamy sobie elegancko, co nam się podoba. Strzelba potężna, tak jak być powinna.
Ja pierdolę.
Dokładnie.
To ona. Mamy ją.
Zdążyliśmy? Jest cała?
Zaraz sprawdzimy.
Podepnij się do jej biomonitora. Sprawdzimy, co z nią.
Źle to wygląda.
Wpinam się.
Bardzo źle.
Wyjęła kabel z ręki normalnie. Wpięła jej się z tyłu za uchem.
Sandra Dorset, I D pięć siedem zero cztery cztery dwa. Platynowy pakiet Trauma Team.
Platynowy? To czemu trauma po nią nie przyleciała?
Musieli jakoś zablokować sygnał. Zhakowali jej biomonitor, podmienili firmware albo wpuścili wirusa.
Bach, poczekaj, ona leży goła w wannie pełnej lodu. To musiało być coś prostego, bez skomplikowanego techu.
Coś, czego każdy może użyć. Mam pomysł. Sprawdź jej gniazdo neuralne. W środku może być drzazga blokująca sygnał z biomonitora.
Jest chip. Usuwam.
A biomonitor? Coś się zmieniło?
Witaj, Sandro. Jeśli jesteś przytomna, przyjmij pozycję boczną ustaloną. Oczekiwany czas do przybycia ambulansu to sto osiemdziesiąt sekund.
Trauma jest w drodze.
sto osiemdziesiąt sekund?
Będą tu za jakieś trzy minuty.
Twój pakiet premium pokrywa dziewięćdziesiąt procent kosztów przewidzianych zabiegów.
To by było w Polsce niewykonalne.
Pobresita. Zabierzmy ją z tej wanny.
Kurwa, niedobrze.
Wypłaszczaj ją!
Wi, co tam się dzieje?
Jackie, zastrzyk! Ja pierdolę.
Łapczyka!
Zobaczcie, jak bardzo fajnie są zrobione animacje tego ragdola postaci, którą ona przed chwilą trzymała na rękach.
Chyba... Chyba zadziałało.
Tak wisi bezwładnie.
Wynieś ją. Tylko ostrożnie.
Bardzo dobrze jest to zrobione. A, okej, ja tu spluwę wywaliłem po prostu.
Weź ją na taras. Szybko.
Wynieś Sandrę na balkon. Dobra, wyniosłem. Mam ją tu położyć, czy co?
Pozostań na miejscu!
O cholera.
Wykonuj polecenia! Stań przy wejściu!
Okej.
Stań przy wejściu!
A, przy wejściu, Jezus. Spokojnie. Kurde. Od kiedy to Trauma Team, czyli podejrzewam ambulans, przyjeżdża ze wszystkimi spluwami, wycelowane wszystkie w, mo- w moją głowę. No ale dobra, chyba chodzi o jej uratowanie. Kurde. Jak poniewierają po prostu.
T T sto trzydzieści trzy do centrali. Potwierdzam zabezpieczenie pacjentki N C pięć siedem zero cztery cztery dwa.
Oczywiście każdy człowiek będzie w przyszłości numerem.
Trwa podawanie stymulantów. Dopamina siedemdziesiąt miligramów, noradrenalina sto dziesięć miligramów, fibryna osiemset miligramów.
Nie interesuje ich żadne imię i nazwisko, tylko numer. Czyli komóreczka w Excelu. Porozmawiaj z Jackiem.
Zmywajmy się stąd. Winda i prosto do garażu.
Dobra robota. Ja też znikam, widzimy się później.
No dobra, moi drodzy. Pierwszy nasz quest po pół roku przebywania w Night City razem z Jackiem.
Słuchaj, Sika. Sprawę mam jeszcze, bo ten... Chciałem pożyczyć twoją furę.
Mhm.
Mhm, o.
No, na randkę z Misty. Przecież nie pojedziemy metrem. Jak ja będę wyglądał?
Pożyczę ci, ale nie przyzwyczajaj się do niego.
Dzięki. Ratujesz mi dupę. To co? Odwiozę cię do domu.
Niech będzie. I tak jestem zmęczona.
To Jack siedzi pół roku w Night City, nie mógł sobie fury jakiejś kupić?
A właśnie. Przedzwoń do Wakako. Daj jej znać, że robota wykonana.
Okej. Aby otworzyć menu telefonu, przytrzymaj do dołu. Okej, zobaczcie, mamy kontakty w telefonie, możemy się łączyć.
Wi, i jak zadanie? Czy klientka jest cała i zdrowa?
Będzie żyła. Zauważcie, że ten hologram, czy ten obraz, który mamy po lewej stronie, też jest animowany i ruchomy, co jest w dechę.
Oczywiście, że jest cała i zdrowa. Tak jak się umawialiśmy.
Znakomicie. Wypłata będzie czekać u mnie. Możesz ją odebrać nawet zaraz. Ale wydaje mi się, że będziesz chciała raczej wrócić do domu. Watson zostaje otoczony kordonem policyjnym. Jeżeli chcesz zdążyć przed blokadą, musisz się pośpieszyć.
Dzięki za informację. Do zobaczenia. Podobno Watson zostaje objęty kwarantanną N C P D.
Proszę bardzo, reputacja w górę, punkty doświadczenia spłynęły.
Jeżeli chcemy spać dzisiaj w domu, musimy się streszczać.
To lecimy. Szybko, ja prowadzę.
Okej, czyli wchodzimy na miejsce pasażera. No i moi drodzy, sukces. Pierwsza misja wykonana, czyli znowu pierwsze koty za płoty. Eee, na początku wrzucili nas trochę na głęboką wodę w sytuacji, kiedy musieliśmy strzelać z pojazdu e, jadącego z pełną prędkością. No nie było to proste, e, ale teraz jest dobrze, a i będzie tylko lepiej. Także chcieliście, moi drodzy, żebym wyjechał mm, do Night City i oto jesteśmy, moi drodzy.
Podejrzewam, że nie będzie to wyglądało tak spektakularnie jak...
Lubię Night City.
Miasto jak miasto, tylko duże.
Nie, Chica. To nie jest zwykłe miasto.
Podejrzewam, że nie będzie to wyglądało tak spektakularnie jak na jakimś high-endowym pececie, czy nawet na PlayStation pięć, ale i tak robi robotę.
Morgan Black, Henry Weyla, Adam Smasher. To miasto rodzi wielkich ludzi.
Jest to jedna z lepszych graficznie gier, które możemy ograć na PlayStation cztery. Ja gram osobiście na Slimce i wygląda to naprawdę genialnie.
Może skoczymy jeszcze na coś do jedzenia. Zgłodniałem.
Jackie, zamykają Watson, pamiętasz?
Bardzo pięknie. Porównywalnie oczywiście do Red Dead Redemption dwa, Assassin's Creed Valhalla.
Szkoda.
Przepięknie, naprawdę. Nie ma na co narzekać.
Czy mi się wydaje? Nie wydaje mi się, jedzie za nami furgonetka. Podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Siarze! Dechos!
Jedź, Jackie!
Strzelaj!
No nie szarp tak!
Trzymaj się, Wi!
Nie wiem, czy strzelba to jest dobry wybór.
Przepraszam! Mam ich. Wi, celuj w kierowcę.
Łatwo powiedzieć.
Nie!
A nie, udało się.
Ech. Strasznie porysowałem ci wóz.
Z jakiej paki nas ci kosiarze
Przepraszam.
Ogarniemy to później.
zaatakowali? Ktoś jest mi w stanie to wytłumaczyć?
Teraz wracajmy do domu.
Jedziemy sobie bez problemu do domciu, a tu nagle kosiarze na nas wjeżdżają. Dzieje się tutaj masa rzeczy.
Gada madre!
Co on przeżywa? Nie widzę. Chyba jest zablokowana droga?
Rzeczywiście. Rozstawiają się.
Okej. Ja bym tu nie fikał. Zobaczcie, jakiego mają mecha.
Watson zostaje zamknięte. Niezbędne środki bezpieczeństwa.
Pani oficer, jak dobrze, że na panią trafiliśmy.
A co we mnie jest takiego wyjątkowego?
Dobre serce. A tylko ktoś o dobrym sercu zrozumie, jak bardzo chcę wrócić po całym dniu do mojej dziewczyny.
Dziewczyny?
Mhm. Jak nie wrócę, będzie się martwić. Ja jestem dobry chłopak. Ona o tym wie i czeka.
Mhm. Szkoda.
Proszę na niego spojrzeć. To dobry chłopak.
Wpuść ich, a potem już nikogo.
Wystarczyło powiedzieć, że to dobry chłopak. Okej, wierzę pani, proszę bardzo.
Miłego wieczoru, pani oficer.
To nic, że gościu waży jakieś sto czterdzieści kilo i ma z dwa i pół metra i z mordy wygląda jak najgorszy zakapior Night City. Ale to jest dobry chłopak.
Spodobałeś jej się.
Moje oddanie ujęło ją za serce.
Te.
Wierność, stałość w uczuciach
Zauważcie, że
Mhm.
i bezpretensjonalność, rozumiesz?
animacje postaci są też bardzo fajnie dopracowane. Jack jak do nas mówi, to na nas spogląda, przewraca oczami, coraz zerka na ulicę. Eee, cały czas ruszają się usta. No wszystko jest naprawdę ekstra. Wkraczasz na nowy obszar Little China.
Berga, patrz mi, dzieje się.
Nie wygląda jak zwykła interwencja.
Bo to nie jest zwykła policja, chica. To tygrysy z MaxTaku.
Dzieje się w tym Night City, muszę wam powiedzieć.
Dzwonią po nich tylko jak robi się naprawdę grubo.
Zauważcie, że dopiero byliśmy na jednej misji i wracamy do domu, a po drodze już nas napadli. Prawie zatrzymali na jakimś, na jakiejś blokadzie drogowej, a teraz <laughs> nie jest
Po sprawie. Biedni skurwiele. Ale...
Pozdrów Misty.
to oryginalny soundtrack, ponieważ ja mam włączoną opcję dla streamerów.
Dzięki. Adios.
Aha. Dostałem tysiąc punktów doświadczenia za to, że zostałem przewieziony furą. Spoko. Wróćmy do naszego mieszkania, zobaczmy. Okej, coś chyba trzeba wcisnąć. Apartamenty, garaż. Chyba apartamenty.
Dobry wieczór, Night City! Moimi gośćmi są przewodniczący
T-Bag dzwoni.
Bug.
kongregacji Kościoła Eliasza Ostatniego
Zapomniałam. Znajoma netranerka ma coś, co może ci się przydać. Wysyłam ci namiary na nią.
Okej. Dzięki. Chyba się uleczę. O kurde, jaki strzał. <laughs> Nie spodziewałem się, że będzie aż taki. Ciekawe, co jest po R jeden.
Chcę porozmawiać
Okej, tutaj e, czuję się jak na jakiejś klatówie na Starym Mieście. <laughs> Tutaj sobie jacyś kolesie siedzą. Tutaj mamy jakieś automaty. Ciekawe, czy można z nich korzystać. Zobaczcie, Cola, Nicola Blue. A, Nicola. A, i to jest w ogóle jakaś pani tam sobie stoi. No ciekawe. I zobaczcie, że my z tych automatów możemy korzystać. To jest fajne.
O, tutaj jakieś panie sobie stoją.
Brama znowu się popsuła. Trzeci raz.
Można z nimi gadać, czy nie można?
Płaciliśmy już za naprawę. Chyba próbują na nas przyrobić. Rozmawiam sobie z dozorcą.
Okej, chata spoko. Wróć do mieszkania i teraz tak, sprawdź schowek opcjonalnie, albo połóż się spać. No myślę, że do schoweczka sobie zajrzymy. Fajny schowek. Schowek do, to bezpieczny pojemnik na ekwipunek dostępny w kryjówkach i twoich pojazdach. Nawet jeśli skorzystasz z niego w mieszkaniu, nie dokończyłem czytać. Um, także schowek to jest prawdopodobnie miejsce, gdzie będziemy mogli gromadzić wszystkie rzeczy i tak jak chociażby, nie wiem, w Red Dead Redemption na koniu, tak będziemy z tego ekwipunku mogli korzystać, podejrzewam, że z poziomu bagażnika naszego samochodu. E, jakbyśmy chcieli jakieś inne bronie, czy, czy inne jakieś tam rzeczy. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Otwórz schowek. I tutaj jest nasz schowek. W tym schowku mamy jakieś e, ubrania. Możemy sobie tutaj też schować, czekajcie, rewolwer, tutaj jakiś pistolet, tutaj jakiś taki pistolet. No ten, który ja aktualnie używam, chyba jest najlepszy, przynajmniej po statystykach oceniając, ale trzeba by się tu jeszcze wczytywać, a tego nie będziemy teraz robić. Zdobyłem też strzelbę, myślę, że strzelba mi się naprawdę przyda. Dobra, mamy taki nasz po prostu magazynek, ekwipunek, z którego możemy korzystać. Bardzo fajnie. Więc teraz cóż, chyba położymy się spać i myślę, że zakończymy sobie ten odcinek kolejny. Także zobaczmy, co się tutaj stanie po tym, jak się położymy, ale zanim się to stanie, to zakończymy sobie YouTube'owy odcinek, który wrzucę na kanał, a na streamie oczywiście zostajemy i kontynuujemy. Także moi drodzy, wielkie dzięki. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda, a ja kontynuuję przygodę na streamie. Także pozdrawiam was bardzo serdecznie i do następnego.